Ok, w takim razie konfigurujemy samolot do zrzutu bomby GBU-12, czyli przypominam, bomby naprowadzanej laserowo, która waży 500 funtów. Po pierwsze, co robimy, to pilot włącza Master Arma, wrzuca się w tryb Air to Ground oraz gdy chce widzieć, co celujemy oraz ile sekund pozostało do zrzutu, przełącza przełącznik od trybu z normalnego na kamerę, na TV. Przechodzimy do tyłu. I teraz tak. To tutaj jest takie kontrolka standby oraz operational. Gdy będzie stała standby, klikamy i czekamy 30 sekund, aż się pojawi stałe zielone światło, dioda operacyjna. Uzbrajamy laser i przy kontrolce tutaj wideo włączamy na FLIRa. Dalej w TID mode przełączamy teraz na zakładkę TV. I to już mamy nasz obraz targeting poda. Teraz wypadałoby podać wszystkie kontrolki, które musicie sobie na nowo przypisać, bo nie będziecie mieć ich zrobione. Czyli najpierw tak. No przepraszam. Najpierw robimy tryb Air to Ground, czyli LANTIRN Mode A/G. Dalej konfigurujemy kontrolkę Area Track, Point Track, czyli Area Track, tak. Później mamy Point Track. Później robimy sobie taką kontrolkę jak Half Trigger, której teraz oczywiście nie umiem znaleźć. O, tutaj Half Trigger i później konfigurujemy Full Action. Half Trigger i Full Trigger. Konfigurujemy także slider, laser i focus. Laser slash focus. Konfigurujemy też S4 Hot Press, left, right, up and down tutaj.
Do poruszania podem będą nam potrzebne takie kontrolki jak Slew Up, Right, Left oraz Down. I do resetu głowicy oraz do przełączania się między do resetu głowicy potrzebujemy przycisk taki jak S4 Hat Down. Też przyda Wam się LANTIRN Toggle FOV i przyda też się Wam taki przycisk jak Toggle White Hot oraz Black Hot, przepraszam. I tutaj jest jako, ja mam tutaj jako numpad ukośnik na klawiaturze numerycznej. A więc teraz przechodzimy do kokpitu. Gdy już mamy nasz obraz z zasobnika celowniczego, klikamy, żeby przyszedł w tryb Air to Ground. Gdy już to zrobimy, kontrolkami przecinek, kropka bądź tymi kontrolkami, które sobie przypisaliście, rozglądamy się na różne strony. Teraz odpauzowałem. Rozglądamy się na różne strony. Gdy sobie wciśniemy FOV, to przybliżamy oraz oddalamy kamerę. Gdy klikniemy Toggle White Hot Black Hot, zmieniamy wygląd wyświetlacza, abyśmy lepiej mogli dostrzec cele. Abyśmy mogli lepiej dostrzec cele. Gdy już to mamy zrobione, przechodzimy na nasz panel uzbrojenia. Wybieramy pylony, z których chcemy zrzucać bomby. Oczywiście to są te cztery środkowe. Teraz w pokrętłem Attack Mode zmieniamy na manualny, zapalnik elektroniczny na Instantaneous oraz prawym oraz lewym przyciskiem myszy tym pokrętłem wybieramy nasze GBU-12.
Gdy już jesteśmy, można powiedzieć, że mamy samolot skonfigurowany. I teraz, żeby uzyskać taki efekt, jak widzimy na ekranie, to wprowadzamy naszego LANTIRN Poda w tryb Air to Ground, w tryb Area Track i przesuwamy spokojnie ten krzyżyk, ten środkowy krzyżyk na cel. Gdy już będziemy, naciskamy half trigger i później full trigger i mamy efekt, jaki widać. Górna kreska nam mówi, jak pilot musi skręcić, żebyśmy lecieli prosto na cel, oraz prawa pionowa kreska informuje nas, za ile sekund powinien nastąpić zrzut. Gdy naciśniemy slider laser focus, to możemy zmieniać kod lasera. Tylko że kod lasera musi się zgadzać z tym kodem lasera, jakie mają bomby, jakie mają ustawione bomby, ponieważ w innym przypadku bomby nie będą śledziły lasera. Dobrze, i teraz, gdy chcemy zmienić cyfrę, to po prostu wystarczy, że naciśniemy S4 hat left albo right, a gdy naciśniemy S4 up lub down, to zmieniamy cyfrę. Lecz gdy nie chcemy zostawiać kodu i chcemy włączyć automatyczne oświetlanie celu, włączamy slider laser slash focus i potwierdzamy to S4 hat press. I wyłączamy i przełączamy znowu, żeby znowu naszym sensorem zainteresowania był LANTIRN Pod. Lecz gdyby ktoś chciał samemu oświetlić cel, jest to też możliwe poprzez kontrolkę laser latched, tu laser latched i pod i no i to będzie ten laser latch, lecz polecam korzystać z automatycznego systemu i system będzie oświetlał cel laserem 10 sekund przed trafieniem i 4 sekundy po trafieniu. Gdy już mamy skonfigurowany, to możemy przejść dalej. Gdy wszystko zrobiliście dobrze, pilot może zrzucić bombę i ona powinna trafić w cel.
No i trymujemy samolot. I laser nam się sam odpali przy 10, przed 10, jak będzie 10 sekund do uderzenia przez bombę. A litera L mryga, czyli laser jest aktywny, oświetla cel i bomba powinna. I mamy bezpośrednie trafienie. I laser po kilku sekundach po trafieniu sam się wyłączy i resetujemy głowicę przy pomocy klawisza S. A więc to by było na tyle z odcinka o Lantirn Podzie. Jak zwykle zachęcam do zasubskrybowania kanału. Jeżeli się podobało, to zapraszam do zostawienia łapki w górę, jeżeli nie, to w dół. I do zobaczenia w następnym odcinku.